Proszę bardzo. Ale potrzebujesz nie tylko działa. Potrzebujesz cudu.
Już się robi. Dobra! Wysadzę trochę skał, żeby odsłonić ogniwo. Działa!
Nic nie wybuchło. Nic z tego nie będzie.
No, czyż nie imponujące? Zabawa w oblężenie. Mam nadzieję, że nie zranili uczuć Bastionu. Słuchajcie, przestańcie się ośmieszać i zostawcie tę górę w spokoju.
To twoja ostatnia szansa, Tekotteh. Wciąż możesz posłuchać wezwania Hekarro.
To twoja ostatnia szansa, opacznie to rozumiesz. Odejdź stąd, dzikusko, teraz i zabierz kalekę ze sobą. Coś ty zrobiła.
Nie możesz się już ukrywać za tym murem. Teraz musisz posłuchać Hekarro.
Nigdy. My to od... odbudujemy. Bezzwłocznie.
Nie jesteście bezpieczni! Bastion nie ochronił was nawet przed jednym działem. Nie mówiąc już o armii maszyn. Jedyne bezpieczne wyjście to zjednoczyć się przeciwko regalii. Ogłosiłeś, że nie wyślesz kandydatów, dopóki klan jest bezpieczny za bastionem. Więc wyślij ich teraz. Chyba że twoje słowa nic nie znaczą.
Wyślę.
Nie słyszałem.
Wyślę kandydatów.
Czekam na widok barw klanu Nieba na arenie.
Niezła robota, szeryfie. Co się stanie z tym miejscem?
Muszą jakoś żyć bez muru. Ale to lepsze niż życie bez plemienia, będąc pionkami w planach Tekotteha. Chcąc sprawdzić, co z nimi, pomów z Jerą, kapelanką klanu. Jeśli komuś trzeba pomóc, ona wie.
Może tak zrobię.
Zatem wyruszam. Muszę zdać sprawę Hekarro.
Widzimy się na Kulrucie.
Dobrze. Tam też może być potrzebny kolejny cud.